W trzeciej rundzie memoriału Rubinsteina, sześćdziesiątego memoriału Rubinsteina w Polanicy Zdroju, grałem z Radkiem Wojtaszkiem. Po raz pierwszy w tych zawodach zasiadłem do szachownicy czarnym kolorem, no i po raz pierwszy zobaczyliśmy w tej odsłonie turnieju derby Polski, bo takie pojedynki łącznie, takich pojedynków będzie trzy. Ja zagram jeszcze z Jankiem, a Janek zagra również z Radkiem. Trzy takie partie sobie zobaczymy w turnieju. No i to była pierwsza z tych, z tych partii, pierwszy z tych pojedynków. Oczywiście wiadomo, że tego typu starcia są starciami bardzo specyficznymi. Po pierwsze dlatego, że znamy się bardzo dobrze, graliśmy wiele partii, no a dodatkowo dlatego, że też na stopie prywatnej jesteśmy czy to znajomymi, czy kolegami, czy nawet przyjaciółmi. Ja no, prywatnie nawet jestem świadkiem Radka, więc tutaj te, te, te prywatne, powiedzmy sobie, znajomości też są. Oczywiście, kiedy siadamy do szachownicy, o nich zapominamy i walczymy. Natomiast jeśli już mowa o części czysto szachowej, to gdy gram z Radkiem czarnym kolorem, a grałem, sprawdzałem to, właściwie nawet teraz podglądam, jeśli się nie mylę, czternaście razy czarnymi w szachach klasycznych, no to to jest ciężka przeprawa. W tych pojedynkach wygrałem tylko jeden raz, dwanaście lat temu na Mistrzostwach Polski. Przegrywałem natomiast wielokrotnie, bo sześć razy. I choć z ostatnich pięciu partii zrobiłem cztery remisy, to no bardzo rzadko udaje mi się, czy udawało mi się w tych pojedynkach otrzymać taki charakter gry, który by dawał mi taką obiecującą jakąś pozycję. Najczęściej rywalizując z Radkiem czarnym kolorem, otrzymywałem pozycje, w których ciężko musiałem pracować na remis i ten remis rzadko kiedy, no czy nie zawsze się udawało, właściwie raz się udawało, raz się nie udawało, bo zwłaszcza w swoich najlepszych latach, kiedy Radek był notowany mocno ponad dwa tysiące siedemset, słynął z dobrego przygotowania, z tego, że jak dostawał małego bądź dużego plusika, to bardzo cierpliwie, długo go potrafił realizować. I przygotowując się do takiego pojedynku, no jest kilka, że tak powiem, trudności, bo pierwszą trudnością jest przede wszystkim to, no, co zagrać, bo po pierwsze Radek słynie ze świetnego przygotowania, a po drugie bardzo wiele tych wariantów już wypróbowałem z lepszym czy gorszym skutkiem. No a po drugie, jak już się wybierze, co trzeba, za, co, co, co zagram, czy, czy, czy co będzie moim wyborem, no to trzeba jeszcze sobie zdać sprawę, czy pozycje, które tam powstaną, nie będą przypadkiem pozycjami, które Radkowi pasują, czyli równa bądź trochę lepsza pozycja białych, no i takie męczenie. Męczenie, no, które bywa bardzo nieprzyjemne. Także tutaj było sporo pytań, na które musiałem sobie odpowiedzieć i ostatecznie wybrałem pewien wariant, który myślałem, że może być dość sprytny i zobaczmy, co poszło. Radek mnie zaskoczył o tyle, że zagrał D cztery, ja odpowiedziałem D pięć, C cztery i E sześć. Te ruchy no, zakładałem, że na pewno staną i tu było pytanie, czy Radek zagra skoczkiem na C trzy, czy zagra skoczkiem na F trzy, bo właściwie tutaj więcej sensownych opcji nie ma. Zagrał skoczkiem na F trzy i tutaj z Radkiem grywałem już różne posunięcia. Grałem A sześć, grałem D C cztery, grałem skoczek F sześć i grałem C sześć. I postanowiłem dzisiaj C sześć zagrać po raz kolejny. W jednej z partii już tak grałem, myślę nawet, że może nawet więcej niż jednej, ale aż tak uważnie tego nie sprawdzałem. No jest to dość elastyczne posunięcie, które daje czarnym taką daje opcję różnego kierowania tej gry, bo y, możemy oczywiście potem próbować czy to ustawiać struktury po skoczek F sześć, skoczek B D siedem, czy to możemy czasami iść w kierunku kamiennej ściany, mogą się też pojawić opcje bicia i tutaj w zależności od tego, co wybiorą białe, czarne mają jakieś tam swoje opcje. Jest to elastyczny system, który ja kiedyś miałem na stałe w swoim repertuarze, ostatnio rzadziej tak grałem. I Radek odpowiedział no niespodzianką, zaskoczył mnie ruchem skoczek B na D dwa, tego się nie spodziewałem. Natomiast plus tej sytuacji jest taki, że no nie jest to na pewno krytyczny ruch i tak sobie pomyślałem, że nawet jak Radek coś tutaj będzie miał bardzo fajnego, to ja sobie to ja sobie powinienem poradzić, bo ta pozycja jest stosunkowo ok. Kiedy skoczek idzie na D dwa, no to wiadomo, że to jest mniej krytyczne niż skoczek stoi na C trzy, ale nie jest to pozbawione oczywiście sensu. Bardzo często skoczek staje na D dwa i wtedy białe mają może troszkę mniej agresywne zapędy, ale taki sposób rozwoju jest absolutnie ok. Ja odpowiedziałem ruchem skoczek F sześć, nie chciałem grać kamiennej ściany.
E trzy i tutaj taki ruszek B sześć sobie zagrałem, który jest ruchem sprytnym. Czarne po prostu się rozwijają. W tych strukturach, kiedy mamy już te pionki ustawione w ten sposób, często jest problem, co robić z gońcem. Ja sobie tego gońca ustawię na B siedem i potem będę patrzył, czy warto zagrać C pięć. Oczywiście będzie to zagrane na raty, ale w sytuacji, kiedy skoczek stoi na D dwa, no to, to może mieć sens. Białe goniec D trzy, czarny goniec B siedem, białe roszadka i ja tutaj goniec E siedem, tego typu struktury gdzieś tam sobie patrzyłem przed partią i e, okazuje się, że goniec nie stoi wcale gorzej niż na polu D sześć. Teraz hetman troszkę tutaj bardziej oddziaływuje. Dodatkowo przy gońcu stojącym na E siedem nie muszę tak bardzo się bać ruchów E cztery, bo jeżeli zagram goniec D sześć po E cztery grozi oczywiście ruch E pięć, muszę reagować. Natomiast tutaj nie zawsze muszę reagować na E cztery, no i mam szerszy wachlarz możliwości. Także i ten ruch też ma sens. Radek szybko zareagował B trzy, ja roszada goniec B dwa. No i tutaj pierwszy namysł z mojej strony, bo ja już troszkę nie byłem pewien, czy, czy ja tego typu pozycje patrzyłem, czy ich nie patrzyłem. Bardzo dużo rzeczy musiałem przygotować i ym, troszkę tutaj nie byłem pewien, jak powinienem kontynuować. Po ośmiominutowym namyśle stwierdziłem, że zagram sobie ruch A pięć. I ten ruch wydawał mi się przy partii całkiem taki mm, sensowny, bo chcę wyprowadzić skoczka na A sześć, wykorzystać to, że nie zagrałem nim na, B, na D siedem i ze skoczkiem na A sześć mogę potem próbować zagrać ruch C pięć i po ewentualnym biciu mieć możliwość bicia skoczkiem. Dodatkowo tutaj czasem są idee A cztery i wydawało mi się, że to jest sprytne posunięcie. Inna sprawa, że nie byłem przekonany, jak mam reagować na ruch E cztery. Planowałem skoczek A sześć i po E pięć no zastanawiałem się, jaka jest ta pozycja, bo mogę tym skoczkiem iść czy to na E osiem, czy to na D siedem, czy na H pięć, czy to na G cztery. Wszystkie te ruchy są tutaj możliwe i nie wiadomo, który z nich jest najlepszy. Natomiast kiedy ta struktura staje na szachownicy, ona jest bardzo złożona, gdyż z jednej strony białym udało się taki tematyczny właśnie progres wykonać, ale widzimy, że goniec na polu B dwa nagle staje się dość słabą figurą i powiedzmy, że no nie wiem, stanie jakaś tego typu pozycja, No tak tylko ją chciałem po prostu postawić, żeby pokazać, bo to na, na tysiąc sposobów może powstać, ale jak się um, uproszczą, um, wymienią pionki, uprości się pozycja, to ten goniec z B dwa często jest kompletnie bezużyteczny, nic tutaj nie robi i te pozycje bywają bardzo ryzykowne. I gdy Radek myślał po ruchu A pięć, no to ja byłem dobrej myśli, bo jeżeli tutaj białe nie wiedzą, co konkretnie robić, no to to czarne nie powinny mieć problemów, tak mi się wydawało przy partii. Radek zagrał wieżą na C jeden, co pewnie złym ruchem nie jest. Ja odpowiedziałem skoczek na A sześć i Radek zagrał skoczek E pięć, co troszkę mnie zdziwiło, ale też jest ruchem naturalnym, bo nie do końca wiadomo, co białe mogłyby zrobić inaczej w tym momencie. Jak zagrają E cztery, no to ja już mogę skoczkiem zaatakować i na to mogę rozpatrywać nawet wzięcie pionka, bo dlaczego by w sumie tego pionka nie wziąć? Więc ruch E cztery moim zdaniem tutaj sensu nie ma. Ruch typu A trzy no też się wydaje dość odpowiedzialny, bo na przykład goniec naciska na tego pionka i może to kiedyś mieć znaczenie. Być może gram po prostu C pięć i będę próbował po prostu pobić sobie w odpowiednim momencie. Można skoczek E pięć, no ale właśnie mogę zbić, nie można bić gońcem, a na bicie tutaj, no wydaje mi się, że ta pozycja powinna być ok. Czasami nawet tego typu może nie, no nie wiadomo, mogę rozpatrywać takie ruchy z jakimś takim, z próbą walki o pole D pięć, jeżeli coś takiego stanie. No trzeba oczywiście to bardzo dokładnie sprawdzać, czy to ma sens, bo, bo tutaj może się okazać, że, że za bardzo się osłabiłem, te pionki są słabe, ale równie dobrze może to być całkiem dobre. Natomiast oczywiście z ruchem A cztery nie muszę się spieszyć, nie muszę się nawet spieszyć z biciem, mogę zacząć od ruchu A cztery w tej pozycji. Pozycja jest bardzo złożona. Natomiast Radek zagrał skoczek E pięć i tu nie wiedziałem, czy mam grać skoczek B cztery, czy tak jak w partii zagrałem C pięć, bo policzyłem skoczek B cztery, no goniec idzie na B jeden, gram C pięć i teraz prawdopodobnie coś takiego może powstać, czyli bicie, bicie, A trzy, skoczek tutaj, bicie, nie, to w jakiejś innej kolejności, bo ale nawet tak, tak, no hetman D pięć tutaj to chyba nie, nie za dobre, bo E cztery i z tym pionkiem mogę mieć trochę gorszą pozycję, a na takie coś liczyłem bicie, bicie i nie umiałem ocenić tej pozycji, gdzie jestem niby z pionkiem mniej, ale para gońców. I wydawało mi się, że no po wieża C osiem powinno być ok, ale potem mówię, no dobra, ale jednak pionka mniej mam, może to wszystko nie jest takie mm, oczywiste. Zresztą tutaj można też zbić od razu pionka i muszę tym gońcem odejść, bo grozi hetman C dwa.
I teraz można zagrać hetman C dwa, G sześć i na przykład wieża C jeden. Może jest ok, bo może zagram D cztery, ale tutaj nie, może po prostu skoczek F trzy, żeby zaatakować. Tu z kolei może się taki ruch trafić, jak wieża C siedem, wieża C osiem, po biciu, biciu, jakaś tego typu pozycja, no wydaje się, że jest ok, no ale nadal pionka nie mam. Także nie byłem przekonany, czy mogę tak zagrać, czy nie i zagrałem C pięć, co może być dobre, ale właśnie nie musi. A, i jeszcze ciekawiło mnie, co się by stało, gdybym zagrał skoczek B cztery, bicie na B cztery i bicie na C cztery, bo jeżeli odbicie na C cztery pionkiem, to ja gram C pięć i tutaj jestem, tak mi się wydawało, bardzo zadowolony, bo na A trzy sobie zagram tak, jeżeli A trzy nie nastąpi, to zagram hetman C siedem, ustawię wieżę C osiem, D osiem i wszystko u mnie stoi ok, a czarne, a białe tak jakoś mm, troszkę pokracznie mi się wydawało, mogą tutaj stanąć. Natomiast nie zagrałem tak z uwagi na skoczek C cztery i teraz po tym biciu na C cztery nie wiedziałem, co zrobić, bo jak zagram C pięć, A trzy, yy, no to ta pozycja mi się troszkę nie podobała. Ta pozycja mi się tutaj troszkę nie podobała, bo nie wiedziałem, gdzie odejść skoczkiem, a na tego typu rzeczy to się obawiałem, że bicie, bicie i jakieś tego typu pozycje wydawało mi się, że mogą być problematyczne, ale może tutaj też się nic nie dzieje. Więc to jest ciekawe, czy ja tutaj nie mogłem w ten sposób właśnie zagrać. Swoją drogą tutaj też mogę zagrać tak i na to tak i to też wydawało mi się dość ciekawe, ale właśnie może gram po prostu skoczek, skoczek C sześć. Tylko tutaj właśnie ten pionek mnie trochę martwił. Nie wiedziałem, w jakim momencie to może mieć znaczenie, ale jakoś mi się troszkę to nie podobało. Choć konkretów, przyznam się szczerze, żadnych nie widziałem. Natomiast zagrałem C pięć i tutaj no, jest dość istotny moment dla oceny tej pozycji, bo jeżeli no białe muszą coś zrobić. Białe muszą coś zrobić, gdyby był mój ruch, to mogę rozpatrywać nawet bicie, czyli powiedzmy na skoczek na pole F trzy, być może po prostu biję i jeżeli tak, no to być może ja jestem zadowolony z takiej pozycji, bo te skoczki troszkę dziwnie stoją. Ale też nie muszę się z tym spieszyć. Mogę tutaj spróbować mm, może czegoś innego. Natomiast no, można absolutnie tak zagrać. Tymczasem Radek zagrał no, ruch C D pięć, którego się w sumie spodziewałem. I teraz jeżeli biję E D pięć standardowo, to no chciałem tak zagrać na początku, bo mówię, no przestawię skoczka na E sześć, nie powinno być źle, ale potem widzę, że jest ruch hetman F trzy i tu mi się ta pozycja nie podobała, bo białe nagle mogą fajną grę dostać.
włączając nawet plany G cztery, G pięć, ale nawet ustawienie hetmana na H trzy może być nieprzyjemne. Tutaj podwisa goniec, więc na przykład idea typu A cztery bicie C cztery nie działa, bo po prostu można pobić i tutaj spada goniec na polu B siedem, więc nie ma takich możliwości. I nie do końca wiadomo, co mam robić, bo jak tak, no to właśnie wtedy już jakieś te akcje mogą się wydarzyć na skrzydle królewskim. No i też nie można zapominać, że tutaj nawet bicie bicie może się przytrafić i w różnych sytuacjach no nawet jakiś ruch E cztery, no tutaj można oczywiście to sobie przygotować jeszcze ruchem wieża na D jeden. No i tu widzimy, że białe są dość gotowe. Ja muszę bardzo uważać, żeby, żeby tu nie wpaść w tarapaty. Dlatego zagrałem hetman bije D pięć. No raczej nie liczyłem na to, że przeciwnik podstawi mata, ale wydawało mi się, że to posunięcie jest ryzykowne, ale zarazem takie zgodne z wymogami pozycji, bo jeżeli Radek zagrałby tutaj E cztery, no to planowałem po prostu odejść hetmanem na pole D osiem i teraz korzystam z tego, że hetman tutaj naciska troszkę na tego gońca, co widać na przykład po biciu. Ja po prostu biję, wisi goniec, wisi na E cztery, raczej nie mam żadnych problemów. Dodatkowo wisi po prostu pionek na D cztery dzięki temu hetmanowi i no przyznam się szczerze, że tu wydawało mi się, że czarne stoją ok, może jest jakiś komputerowy sposób, żeby tutaj cisnąć, ale nagle okazuje się, że jest właśnie słaby pionek na E cztery, atakowany przez gońca i przez skoczka, jest słaby pionek na D cztery i nie wiadomo do końca, co białe mają tutaj robić. Stąd Radek zagrał ruch skoczek na F trzy, broniąc się przed matem. Ja na początku myślałem, że ten ruch jest jakiś taki trochę dziwny, ale potem zdałem sobie sprawę, że jest to ruch bardzo sprytny, bo planem Radka może być zbicie w dobrym momencie, zagranie hetman na E dwa i wieża D jeden. Jeżeli ja nic nie zrobię, to będę tutaj po prostu stał słabo. Dlatego muszę grać dość konkretnie. No i na początku planowałem skoczek B cztery, ale skoczek B cztery mi się nie podobało, bo po prostu goniec idzie na B jeden, grozi ruch A trzy i co ja mam teraz zrobić? Nie do końca było to dla mnie jasne, jakie jest moje kolejne posunięcie, bo na przykład na to już można spokojnie pobić i ta pozycja wydaje się być taka, taka właśnie radkowa, czyli tutaj można wpaść w duże tarapaty. Na to już jest jakiś skoczek na pole D siedem, na to też może skoczek D siedem. No, mam słabego pionka, to może być po prostu niezbyt dobra pozycja. Także tej sytuacji no, chciałem uniknąć. No i zagrałem C D cztery, bo wpadłem na to, że teraz wybór białych jest no, dość ograniczony. Co prawda Radek po partii wskazał na bardzo ciekawy ruch, którego kompletnie nie widziałem, wieża C cztery. No i teraz prawdopodobnie muszę pobić, ale kto wie, czy teraz jakieś szalone rzeczy się tutaj nie wydarzą. Można nawet wieża D cztery zaatakować hetmana. Jak bije, to co prawda dwa pionki Mniej mają białe, ale kto wie, może tu jest jakiś szalony atak, którego jeszcze nie, nie widać, jak, jak go wykorzystywać. Zresztą tutaj może można tak, tak, no, po, powiedzmy, że na to bicie można nawet odejść i na to jakieś wieża H cztery i nagle tutaj się zaczynają jakieś niestworzone historie. Także bardzo ciekawa sytuacja byłaby, no ale równie dobrze białe mogą po prostu stać tutaj źle. Także nie wiadomo, na ile to jest silne, na ile to nie jest silne. No kluczowe są dwie rzeczy, czyli no, co się dzieje po ruchu goniec bije D cztery. Ja na to planowałem skoczek na, na pole C pięć i teraz jak goniec C cztery po prostu hetman E cztery idę i nie widziałem, co białe mogą tak naprawdę tutaj zrobić, gdyż no, ta bateria jest dość nieprzyjemna. Ruch typu A trzy, żeby B cztery, no to, to naprawdę, tak naprawdę nie ma groźby. Ja tu mogę nawet zagrać wieża D osiem i w takim przypadku nawet sobie mogę odejść skoczkiem na D siedem, bo to nie wygrywa hetmana, ja się mogę nim zawsze wrócić, a, a tutaj jednak jakiś nacisk się stworzył, czy to po linii D, czy to po przekątnej A osiem H jeden. I e, im dłużej myślałem nad tą pozycją, e, tym bardziej wydawało mi się, że zadanie białych nie jest łatwe. Zobaczyłem natomiast, że no, po goniec C cztery ja niemal na pewno muszę iść na E cztery. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli odejdę hetmanem na D osiem czy na D sześć, powiedzmy na D osiem, białe mogą wręcz pobić hetmanem. Jak hetman pójdzie na H cztery, jest nieciekawie, a jeżeli zbiję, no to tutaj do wyboru do koloru można wręcz pobić skoczkiem i zaczynają się nawet jakieś motywy z oddaniem skoczka i potem bicie na E sześć. Te skoczki są niesłychanie aktywne. Pionek na B sześć jest słaby. Białe mają tutaj realnie plusa, może nawet gigantycznego, bo jeszcze pole C sześć. Także po ruchu hetman D cztery jest niefajnie. I stąd hetman E cztery jest bardzo fajny, bo teraz na hetman D cztery ja nie muszę bić. Ja gram po prostu skoczkiem na C pięć, wszystko się broni, na tego typu ruchy sobie po prostu biję. Tym, czy nawet skoczkiem mogę pobić, bo tutaj wszystkie moje figury ładnie stoją, wszystko się broni, skoczek broni pola D siedem, nic nie grozi, zaraz wieża D osiem, wieża C osiem, nie ma idei B cztery, bo pionek za pięć kontroluje pole B cztery, no to jest bardzo spoko pozycja. No i nagle okazuje się, że po hetman E cztery nie do końca wiadomo, co białe mogą zrobić. Radek myślał przez dłuższy czas nad ruchem goniec C pięć, no ale ja wtedy mogę po prostu zagrać skoczek C pięć, jakieś hetman E dwa, no ale tutaj właściwie nie do końca wiadomo, co białe chcą. Ja nawet mogę zagrać hetmanem na F pięć, żeby mieć opcję ucieczki na H pięć.
I, i o co chodzi? Ja nic złego nie zrobiłem w tej pozycji, wszystkie moje figury stoją ok. I jest spoko. No i im dłużej w tym momencie Radek myślał, a myślał łącznie dwadzieścia osiem minut, tym bardziej wydawało mi się, że może zdecydować się na powtarzanie posunięć, bo no ta pozycja dla białych nie powinna być zła, ale równie dobrze, jeżeli chcemy zrobić tutaj coś takiego ambitniejszego, no to właśnie widzimy, że te skoczki na polu F trzy i E pięć stoją tak niby ładnie, ale jeżeli nic się nie dzieje, to one tak troszkę właściwie plączą się. Więc jeżeli nie ma konkretu, czarne stoją dobrze. No i to sprawiło, że Radek zdecydował się na powtórzenie ruchów i partia no, zakończyła się takim dość, można powiedzieć, bezbarwnym, bezbarwnym zakończeniem, ale no, myślę, że można powiedzieć, że był to stosunkowo logiczny przebieg partii i to zakończenie da się zrozumieć. Z mojej perspektywy to wynik bardzo dobry, bo tak jak mówię, czarnymi wielokrotnie z Radkiem miałem gigantyczne problemy i taka partia, w której no na dobrą sprawę nie musiałem się spocić, jest oczywiście pozytywna. Malkontenci powiedzą, no dobra, no ale panie Bartel, zrobiłeś pan pół punktu, masz pan jeden z trzech bez wygranej, no to dobrze nie jest, ale no pamiętajmy, że ja tutaj jestem najsłabszy w stawce i każda połówka to nie jest prosta sprawa, także oczywiście chciałbym po pasjonującej partii wygrać najlepiej, natomiast jeżeli partia kończy się w taki sposób, ja gram czarnymi, no to absolutnie nie mam na co narzekać. Jak zwykle dziękuję za oglądanie analizy. Przypominam o łapkach w górę, bo zapomniałem o tym mówić. Przypominam o komentarzach. Tych komentarzy nie brakuje, piszecie, bardzo za to dziękuję. Zachęcam do oglądania transmisji na żywo. Wiem, że to robicie. Można tę transmisję wspierać na platformie Patronite. Jest specjalna zbiórka utworzona. Komentarz do niej znajdziecie w opisie wideo i zachęcam, żeby właśnie tę transmisję, którą prowadzi codziennie Kacper Polok, właśnie w ten sposób wspierać. Tyle na dziś. Zapraszam na kolejne materiały w kolejnych dniach. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.